bardzo fajnymi zwycięstwami w boksie zawodowym. No i a przede wszystkim promotora, który zdecydował się na ten, ten manewr.
No, dzisiaj Mariusz Grabowski ma się tutaj pojawić i myślę, że tak serce zacznie troszkę bić, kiedy ten...
No ja myślę, że zdąży na pojedynek Adama <laughs> Mariusz i na pewno tu poświęcimy mu chyba parę chwil na spostrzeżenia i tak dalej, bo, bo to
Mhm. No i mamy drugą walkę w tej chwili w kategorii średniej. Kasjusz Życiński to jest, to jest zawodnik, który wcześniej boksował w dywizji półciężkiej, teraz zbił do kategorii średniej, a jego rywalem jest pięściarz R K S Łódź Dariusz Wilk. No i tutaj można spodziewać się takich właśnie bardzo, bardzo ofensywnych boksów, bo jeden i drugi potrafi boksować pół dystansie, lubią się bić i Wilk, i Życiński, dlatego powinno być ciekawe widowisko.
no tutaj tak samo ani jeden, ani drugi nie cofnie się przed rywalem, oczywiście no w miarę rozsądku, bo jeżeli by po prostu było jakieś zagrożenie dla któregoś z zawodników w sensie knockdownu, czy tam knockoutu nawet, no to na pewno się wycofa, ale, ale przepraszam, ach, kapitalna prawa Wilka.
Świetna akcja, tak. Znakomicie, dynamicznie uderzył Wilk tym prawym. No dobrze, że też zawodnicy z Łodzi się pojawiają, z mojego województwa zresztą.
I, i tutaj jeszcze, jeszcze powiedzmy w takim stylu właśnie o to chodzi.
W takim stylu dobrym, tak? To, to tego byśmy sobie jak najbardziej życzyli, ale ładna odpowiedź też Życińskiego na dół. No troszkę jeszcze za sztywny jest Kas-, Kasjusz, bo ta głowa odskakuje.
No bardziej, bardziej tutaj taki dogrzany jest Wilk w, w, tej, w tym wejściu w walkę i te rotacje, te wszystkie wyjścia na dół, na górę i właśnie tutaj piękny unik przed lewym sierpem Życińskiego w wykonaniu Wilka.
Brakuje jeszcze precyzji Życińskiemu. No on dość solidnie przygotowywał się do tego startu.
Ach, kolejny prawy. Bardzo ciekawa fryzura, ale,
Ależ teraz mocna, tak mocna prawa zawodnika z tą ciekawą fryzurą, czyli Kasjusza Życińskiego.
ta, ale nie zdążył zbić lewego prostego w wykonaniu Wilka.
Atakujesz głową, zwraca uwagę sędzia do Dariusza Wilka.
No tutaj, tutaj jeszcze naprawdę myślę, że prezes do spraw sędziowskich Andrzej Filipek trochę poustawia sędziów, jeżeli chodzi właśnie o, o takie nie do końca, nie do końca przemyślane reakcje.
Niuanse, tak?
No, no zszedł troszkę nisko tą głową, ale to było poza dystansem. Żadnego zagrożenia nie ma tutaj dla zdrowia zawodnika i przeciwnika, które jest. Nie ma sensu po prostu wytrącać zawodników z jakiegoś rytmu, z jakichś przemyśleń tą decyzją.
Tym bardziej, że ta walka jest bardzo intensywna, tak? Tutaj cały czas coś się dzieje. Jeden, drugi wyprowadza dużą liczbę ciosów.
Ale boks jest sportem kontaktowym absolutnie i, i tak jak mówię, no oczywiście nie są to złośliwe faule, niezamierzone.
Oj, mocny lewy hak Życińskiego, jeszcze prawy. No i oczywiście natychmiast odpowiada Wilk.
Życiński prawdopodobnie pod względem warunków fizycznych jest tutaj numerem jeden w kategorii średniej.
No wzrostowo absolutnie tak. I zawsze Kasjusz był mentalnie przygotowany do każdego pojedynku. Myślę o jego ambicji, o jego zadziorze. Kapitalna prawa i teraz jeszcze jedna prawa w wykonaniu Wilka.
O, ależ mocny Wilk!
No piękne w końcówce akcja i jeszcze jedna prawa. No ale proszę zobaczyć, no na biodrze lewa ręka Życińskiego i Wilku bardzo ładnie i sprytnie wykorzystał te momenty, gdzie miał okazję po prostu zaskoczyć swojego przeciwnika. Wydaje mi się, że tutaj właśnie ta końcówka jest dla, dla Wilka.
Może zadecydować, tak, o, o, o punktowaniu tego pierwszego pojedynku. Oto właśnie Dariusz Wilk, R K S Łódź. Też fajne wejście w, w, w akcję, fajne wejście w pojedynek, bo od razu zaczął bardzo energetycznie, wie co ma robić, nie czekał, nie myślał, tak, nie tracił sekund.
Dla mnie bardzo przyjemne zaskoczenie.
Tak, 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 to jest właśnie...
In, in plus absolutnie tutaj Wilk jest naprawdę, proszę, bardzo ładny prawy pod lewy łokieć Wilka.
Jeszcze jeden prawy po przepuszczeniu ataku Życińskiego. Widać, że Kasjusz zaczyna się spinać i zacznie chyba coraz bardziej ryzykować ze świadomością tą, że pierwsza runda nie powiodła się po jego myśli, ale zbyt sztywny jest ten lewy sierpowy bity przez Życińskiego. Za wszelką cenę chce chyba urwać głowę rywalowi.
No odkąd, odkąd obserwuję Życińskiego tutaj, on jest troszeczkę za sztywny w, w tych swoich pojedynkach, bo przecież wspomnijmy w W S B w półciężkiej wadze dokładnie, a, ale, ale, ale tutaj, tutaj no po prostu bardziej elastyczny, no ale to już jest jego uroda, nie zmienimy, tyle fantazji, tyle, prawda, zadziora, co ma Życiński w sobie, naprawdę życzę każdemu zawodnikowi.
No, fenomenalną walkę dał, prawda, w meczu z, z Rosjanami. A propos urody, to Kasjusz Życiński uczestniczył w ciekawym programie T V N-u Top Model, tak? To tak <laughs> a propos, absolutnie chyba jedyny pięściarz tutaj z tych mistrzostw, który taką ciekawą historię przeszedł w ostatnich miesiącach.
No, sama fryzura tutaj, co zauważyliśmy, że, że jest to jakimś pomysłem na zwrócenie uwagi i, i brawo. Przecież pięściarze są ludzie też myślący i, i inteligentne osoby absolutnie.
Oczywiście. Jak się umie odnaleźć jeszcze w zupełnie innych środowiskach i innych pomysłach, to, to, to czemu nie? Kolejny dobry lewy Wilka na dół. No nie spodziewał się tego Życiński prawdopodobnie, że będzie miał tak trudną przeprawę z Wilkiem, tak trudną przeprawę, która zaczyna mu bardzo uciekać, bo jeżeli przegrałby drugą rundę, to zaczną się już poważne problemy. Dobry lewy na odejściu Życińskiego, ale cały czas niezmordowany Wilk.
Ale, ale, ale zablokowany na, na prawy łokieć, ten lewy i kolejne ciosy Wilka celne.
No też ta podwójna garda zawodzi Życińskiego, bo nawet jak chowa się za podwójną gardą, to jednak rozbija ten blok Życińskiego Dariusz Wilk.
No i aspiruje w tej chwili Wilk do tego, żeby być tutaj największą pozytywną niespodzianką tej pierwszej serii, pomimo że to dopiero druga walka.
Ach, kapitalny znów prawy i jeszcze jeden prawy Wilka. No tutaj,
Ochraniacz na szczękę. Zgubił Wilk.
no bez ciosu to, to już jest ten jeden punkcik do, do kary.
I to jest nadzieja Życińskiego, tak?
<laughs>
Bo pamiętamy wczorajszą walkę Pawliny z Gibadło, że gdyby nie ostrzeżenie Pawliny w trzeciej rundzie.
Dokładnie, no. Namieszało to ostrzeżenie w walce Pawlinie niesamowicie. No.
Tak, tak, bo nawet pomimo przegrania wyraźnego trzeciej rundy.
Ale, ale to jest tylko wina samego zawodnika, który po prostu źle dopasował sobie ochraniacz na, na zęby i po prostu no detal niby bardzo, bardzo, bardzo mały, ale, ale, ale bardzo ważny.
Tak, no jeżeli trzy razy się robi ten sam błąd, no to już jest coś, coś niepokojącego.
Dokładnie tak.
No a tutaj cały czas trwa ringowa wojna. Od w zasadzie pierwszej rundy i myślę, że do samego końca.
Sprytnie, sprytnie tutaj wychodzi Wilk z tej opresji i w zasadzie każdy jeden prawy jest skuteczny.
Dużo ryzykuje Życiński przy tych linach, opuszcza nisko ręce, chce jednym ciosem zamroczyć Wilka, no ale to jest zadanie bardzo trudne. Tym bardziej, że Życiński to nie jest typ zawodnika, który ma pojedynczy mocny cios. On musi jednak kumulacją bić, żeby ewentualnie zranić rywala, tak.
Kumulacją, dokładnie tak, dokładnie tak. Nie ma tego szarpnięcia takiego bezpośredniego, i, i, i który by rzucał przeciwników na, na materingu. Natomiast jego intensywność, jego po, po prostu powielanie tych akcji i ilością zadanych ciosów po prostu no, niszczy przeciwników. I, i, ale jeszcze jedna ciekawostka, to może tam po prostu spróbuję jeszcze raz.
No myślę, że on sam na siebie próbował wybrać, wy, wywrzeć taką dodatkową motywację, która czasami jest, no jest ciężarem, tak? Tym bardziej, że widzimy, jak dobrze boksuje Dariusz Wilk. No postać dla nas troszkę, troszkę nieznana, tak?
Ale, ale to, co mówiliśmy wcześniej, in plus, in plus, osiem plusów, dziesięć plusów dla, dla Wilka za ten występ.
Tak, tym bardziej pozdrawiamy wobec tego R K S Łódź. Na pewno sympatycy Wilka nas oglądają.
Podpisuje się kapitalny prawy znów Wilka.
I wyprzedza Życińskiego jeszcze jednym prawym. Nie może trafić Życiński. No skuteczność ataków na, na niskim poziomie.
Ja myślę tutaj Kasjusz powinien... Ojej, ojej, ojej.
No i mamy ostrzeżenie i sytuacja zaczyna się bardzo komplikować.
Nie zgadzam się absolutnie z tym ostrzeżeniem. No, dla mnie, dla mnie w ferworze walki, no... Ale to wszystko się dzieje w zasadzie poza dystansem i tutaj absolutnie jestem, jestem po prostu przeciwny temu ostrzeżeniu. I jeszcze tym bardziej przy takim pojedynku.
Tak, tak, bo to totalnie komplikuje e, sytuację Wilka, bo jeżeli Życiński tę rundę wygra, to zacznie się robić niebezpiecznie i nerwowo.
Tym bardziej przy takim pojedynku.
Teraz był faul Wilka głową i, i, i tutaj absolutnie powinna być zwrócona uwaga przez sędziego ringowego.
Bra... No, zobaczmy, jeden prawy na drugi prawy, ale nie trafił ani Wilk, ani Życiński. Bardzo ważne fragmenty tego pojedynku.
Bardzo ładny prawy.
To jest trzecia runda. Już jeden punkt Wilk stracił za to ostrzeżenie. Zdążył się schować pod tym ciosem Wilka Życiński.
Takie uwagi jak najbardziej, jak najbardziej jestem, aby, aby sędziowie reagowali, bo tutaj Kasjusz na pewno po względem zmęczenia fizycznego ten po prostu wpadł tą głową za nisko, ale tam bez konsekwencji, ale można po prostu zwrócić uwagę i trzeba zwrócić uwagę w tych momentach.
Ale Wilk, Wilk jest już dużo słabszy, mam wrażenie. Nie ma już tej dynamiki, która cechowała go w dwóch pierwszych rundach.
Nie, od pierwszego, od pierwszego gongu jest w ciągłym ataku i w ciągłych, prawda,
Oj, niewiele brakowało.
sprawach, gdzie Kasjusz Życiński też trafia. No a tak jak mówię, jest to średnia waga i, i na pewno tutaj te ciosy mają swoją wymowę. Ładna kontra Wilka.
No tak, ma też to oczko, widzi, potrafi rozczytać zamiary przeciwnika, no i wrócił, wrócił do tego prawego po no, takiej ponadminutowej przerwie letargu.
I jeszcze jeden.
Nie może Życiński już tutaj tracić czasu, dlatego próbuje się jak najszybciej odkleić, żeby kontynuować swoje ataki.
Ale tutaj bardzo, bardzo... O, kapitalny lewy sierp.
Oj, mocny cios Wilka. Ostatnie sekundy trzeciego starcia. Za moment ostatni gong wieńczący tę rywalizację w kategorii średniej pomiędzy...
To szkoda by było, gdyby Wilk przegrał tą walkę, bo naprawdę w przekroju całego, całych trzech starć na pewno bardziej zasługuje na zwycięstwo.
Tak, w przekroju dziewięciu minut. Zgadza się, słuchamy werdyktu. Jednogłośna decyzja, pięć do zera. Dariusz Wilk zwycięża, pokonuje Kasjusza Życińskiego.
Oczywiście, brawo, brawo.
No i należy się z tym werdyktem oczywiście zgodzić.
Absolutnie, absolutnie tak tutaj.
Duże brawa dla zawodnika z Łodzi. Ja zachęcam.
I duże brawa dla sędziów punktowych, bo, bo
Tak, tak.